Siema, to ja Argens, a dzisiaj pokażę wam fajne ziarno świata, na którym możecie pograć na survivalu, hardkorze czy kreatywnym. Ja wybiorę kreatywny, aby wam sprawniej wszystko pokazać. I wpisujecie sobie ziarno, które będzie w opisie. No i gotowe, nie? Bierzecie to ziarno. Aha. Bierzecie ziarno. Na tym świecie prawdopodobnie na kanale pojawi się także seria, w której będę w to grał, ale nie wiem, nie wiem. Obiecuję, jak tutaj będzie dużo reakcji, łapek w górę, no to zrobię serię. Jak widzicie, respimy się tutaj w tym lesie. Mamy wioskę villagerów. No i na początek bardzo fajnie się w takiej zrespić. Zobaczmy sobie, co jest w skrzynce. No, tym razem słabo, ale jak wiecie, to się zmienia. Jak wiecie, możemy tutaj dużo farem, możemy... No to nice, nie? Zapomniałem. No i teraz to, co jest chyba najrzadsze. Mamy tutaj wioskę i obok leśną posiadłość, rezydencję. Możemy się chwilę do niej wejść. Osobiście chyba nigdy nie spotkałem na trybie... No, na żadnym trybie nie spotkałem, nie będę kłamał. No i no, jest. Można sobie przelutować dużo wełny na pewno jest. No dobra, nie będę was. Sami to sobie zlutujecie. I jeszcze tak. Tu jest ta nasza wioska. Bardzo blisko. Wejdziemy sobie na ten tryb i zobaczcie, co jest tutaj. Tutaj mamy ten biom. No nie jest taki rzadki, ale dobrze mieć go przy sobie, jak ktoś potrzebuje na przykład tłoków. Szlam jest też potrzebny do robienia smyczy, ale to nie jest nic specjalnego. Specjalne jest tu pod ziemią. Mamy jeszcze opuszczoną kopalnię i poszukamy sobie skrzyneczki. Co do diamentów tutaj gdzieś w okolicy, nie wiem, nie szukałem.
Ale tyle znalazłem. O, mamy skrzynkę. No i tutaj mamy chyba tylko ten znacznik. Ciekawy. Tak to. O, tutaj mam obok drugą. Mam nadzieję, że lepszy lód będzie. O, i tu już mamy złote jabłko, które jest już trochę słabsze. Tak, to jest słabsze jabłko. Ale myślę, że i tak taka kopalnia. Ciekawa sprawa torów. Możecie bardzo dużo sobie zebrać, bo o, mi na przykład osobiście nie chciało się nigdy zbierać materiałów na tory. To tutaj możecie sobie zebrać. No i tak jak mówiłem, jeżeli będzie dużo łapek w górę, to zrobię serię na tym kodzie. Mam już nawet stworzony świat. No więc dobrze. To by było na tyle. Trzymajcie się.